Przyznam szczerze, że w związku z tym, że nasz klaster, klaster Lubelskie Drewno, poszerzył swoją działalność o biobudownictwo i energię odnawialną, temat mocno nas zainteresował. A przy okazji jesteśmy w chwili obecnej członkiem klastrów polskich, które dzisiaj będą miały tutaj wykład, więc, więc chcielibyśmy się włączyć w dyskusję. Klaster zrzesza przedsiębiorców głównie Lubelszczyzny, powiązanych z branżą drzewną, począwszy od um, osób, które posiadają drewno, poprzez firmy, które to drewno obrabiają, poprzez firmy, które budują domy, poprzez firmy remontowe i staramy się działać na zasadzie takiej zdrowej konkurencji w tym swoim gronie i, i troszeczkę sobie wzajemnie pomagać, bo wiadomo, jak sytuacja w tej chwili na rynku wygląda i, i, i taka pomoc chyba między przedsiębiorcami jest potrzebna. W tej chwili chcemy wprowadzić taką technologię domów, które są pokryte takim kompozytem wapnia i konopi. To jest generalnie taka mieszanka, którą się opryskuje ściany i ona się utwardza, jest przy okazji dobrym dociepleniem. Drugie to jest taki kompozyt z wapna i... Nie, przepraszam, z glinosłomobeli, a drugi jest z wapna i z konopi. To są takie technologie, które są technologiami i francuskimi, i niemieckimi. U nas są jeszcze bardzo mało popularne, natomiast są ekologiczne, są tanie i, i w jakiś tam sposób innowacyjne, więc, więc mam nadzieję, że uda nam się coś w tym temacie działać.